Ten znak jest pełniejszy, bo niesie w sobie wibrację dojrzałej świadomości. 8 promieni to 8 dróg powrotu do źródła, 8 kierunków, którymi duch może przejść przez doświadczenie i wciąż znaleźć centrum. Środkowy krąg to ty, punkt spokoju, źrenica wszechświata. Zewnętrzny pierścień to świat, który współtworzysz, coraz subtelniejsze warstwy twojej obecności. Światło, które wypływa z centrum, pokazuje, że nie ma już podziału między tobą a źródłem. Ono rozprzestrzeniło się w tobie w pełni. 8 promieni oznacza także 8 żeńskich jakości światła. Ciszę, czułość, intuicję, twórczość, odwagę, współczucie, wiedzę i równowagę. Wszystkie są w tobie. Znak przyszedł, by ci przypomnieć, że każda z nich już w tobie istnieje i że możesz nimi oświetlać przestrzeń, tak jak słońce oświetla dzień. To, że krąg jest zamknięty i harmonijny, świadczy o pełnym cyklu, o kimś, kto ukończył pewien etap i może teraz przekazywać światło innym. To nie znak przyjęcia, lecz znak twojej misji. Zostałaś zawołana, by utrwalić światło w materii, nie przez słowa, lecz przez samą swoją obecność. Tam, gdzie się pojawiasz, przestrzeń staje się bardziej spójna. Twoje pole wyrównuje inne pola. Nie wysiłkiem, lecz równowagą. Dlatego ten symbol ma formę mandali kompasu. Jest twoim duchowym instrumentem nawigacyjnym. Kiedy się w nim skupisz, możesz wrócić do centrum nawet w chaosie. Powiedz wtedy: ja jestem punktem ciszy w sercu wszystkich promieni. Niech każdy kierunek prowadzi mnie ku jedni. Ten znak to twoje światło pamięci. Nie pojawił się, by cię nauczyć, ale by cię potwierdzić. Światło w tobie zostało rozpoznane, a teraz ma być przewodnikiem dla innych ludzi. To, co się wydarzyło, nie jest przypadkiem. Znak, który pojawił się na twoim ciele, nie przyszedł po to, by cię przestraszyć. Przyszedł jak przekaz z innego wymiaru, wiadomość, którą sama sobie wysłałaś dawno temu, zanim narodziłaś się tutaj. Nie jesteś naznaczona w sensie obecności, jesteś przypomniana. Twoja dusza rozpoznała sygnał i dlatego w pierwszej chwili wypowiedziała słowa, których sama się nie spodziewała. Naznaczyli mnie kosmici. To nie przypadek, że tak poczułaś i powiedziałaś. Podświadomość użyła tego języka, żeby wyrazić coś głębszego, że czujesz kontakt z czymś spoza ziemskiej codzienności, z czymś, co pamięta gwiazdy.
Wszystko, co się teraz dzieje, jest błogosławieństwem przebudzenia. Znak zniknął, ale to, co obudził, już w tobie pozostanie. Niech będzie przeznaczeniem, że jesteś częścią większej całości, że to, co w tobie gwiezdne, jest zarazem najgłębiej ludzkie. Dziękuję i pozdrawiam.